Ewa Kotlewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami prognoza pogody na sobotę, dwudziestego piątego kwietnia. Wówczas to pozostaniemy na skraju rozległego wyżu znad Morza Czarnego. Z reguły możemy spodziewać się bardzo dobrej pogody. Miejscami ma być wręcz słonecznie. Jedynie na północnym zachodzie zbliżający się znad Niemiec front atmosferyczny przyniesie ze sobą wzrost zachmurzenia, a w drugiej części dnia również umiarkowane opady deszczu. W dalszym ciągu będą do nas płynęły ciepłe masy powietrza z południa Europy. Najchłodniej ma być w Zakopanem siedemnaście stopni, na północy od dziewiętnastu do dwudziestu jeden, w centrum dwadzieścia trzy i najcieplej ma być w Poznaniu dwadzieścia cztery stopnie. Ciśnienie atmosferyczne będzie delikatnie spadać. Wczesnym popołudniem na barometrach w Warszawie zobaczymy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem hektopaskali. Warunki biometeo z reguły mają być obojętne, a tylko na północnym zachodzie będą niekorzystne. W kolejnych dniach spodziewamy się wzrostu temperatury i w dalszym ciągu ma być pogodnie. To wszystko o pogodzie. Dziękuję. Do zobaczenia.